Jeden z oskarżonych o zabicie Tomka Jaworskiego przyznał się do winy. Dopiero dziś do ofiar sobotniego trzęsienia ziemi w Afganistanie dotarła pierwsza pomoc. Francuscy piloci rozpoczęli największy strajk w historii. Dobry wieczór. W informacjach wita Państwa Urszula Rzepczak. Tomasz K., jeden z trojga oskarżonych o bestialskie zamordowanie Tomka Jaworskiego, przyznał się do winy. Odmówił natomiast składania przed sądem jakichkolwiek wyjaśnień.
Początkowo Tomasz K. odpowiedzialnością za śmierć Tomka Jaworskiego obarczał Marka Esz i Monikę Esz. Później przyznał się, że to właśnie on nożem, który dostał od Marka Esz, zadał Tomkowi 4 śmiertelne ciosy. Z jego relacji wynika jednak, że pozostała dwójka uczestniczyła w morderstwie przy podpaleniu i zakopywaniu ciała maturzysty. Tomasz K. zeznał, że był przez nich zastraszony i działał na ich wyraźne polecenie. Według zeznań Tomasza K. Monika Esz zabiła także razem ze swoimi znajomymi Anetę D., dawną koleżankę z agencji towarzyskiej. Po drodze z nad kanału Żerańskiego, gdzie zabity został Jaworski, miała ona pokazać mu miejsce, w którym zakopali zwłoki tej dziewczyny. Podobne zeznania złożył wcześniej inny oskarżony, Marek Esz.
Dwuletnia dziewczynka walczy o życie w gdańskim szpitalu. Lekarze nie wykluczają, że mogła tam trafić po brutalnym pobiciu.
Do szpitala przyniosły nieprzytomne dziecko dwie młode kobiety. Obecnie dziecko przebywa na oddziale intensywnej opieki medycznej Szpitala Wojewódzkiego w Gdańsku. Stan dziewczynki jest bardzo ciężki, jest nieprzytomna i oddycha tylko dzięki respiratorowi. Policja ustaliła, że matką dziecka jest 19-letnia Kornelia P., która 2 tygodnie temu porzuciła rocznego synka. Opiekę nad drugim dzieckiem powierzyła ona swojej znajomej, 22-letniej Sylwii M. W tym roku tylko w województwie gdańskim zanotowano już 11 przypadków znęcania się nad dziećmi, w tym 2 przypadki ze szczególnym okrucieństwem.
Przechodzimy do informacji z zagranicy. Dziś dopiero dotarła pierwsza pomoc humanitarna do ofiar sobotniego trzęsienia ziemi w Afganistanie. Zginęło podczas niego 5000 osób. Świadkowie kataklizmu opowiadają, że położone na stokach gór małe wiejskie domy zsuwały się w dół razem z mieszkańcami, rozsypując się jak domki z kart. W miasteczku Rostak w gruzach szkoły zginęło 140 dzieci. Liczba ofiar prawdopodobnie jeszcze się zwiększy. Do wielu miejscowości nie zdołano jeszcze dotrzeć. Akcję ratowniczą utrudnia ulewny deszcz uniemożliwiający przetransportowanie na miejsce kataklizmu ciężkiego sprzętu. Do wielu wiosek można się dostać jedynie konno lub na ośle. Pozbawieni dachu nad głową ludzie nie mają jedzenia i lekarstw. Jest to już drugie w tym roku trzęsienie ziemi w tym kraju. Wyniszczony 20-letnią wojną domową Afganistan uchodzi za jedno z najbiedniejszych państw świata. Piloci linii lotniczych Air France rozpoczęli największy od 25 lat strajk, powodując chaos nie tylko w ruchu powietrznym, ale i lądowym.
Protest pilotów spowodował potężne korki na drogach i przepełnienie pociągów. Tylko dziś ponad 100 tysięcy Francuzów musiało skorzystać z innych środków lokomocji, by powrócić do domu z weekendowych wyjazdów. Uchodzący za najlepiej zarabiających na świecie piloci Air France protestują przeciwko reformom ich linii. W komentarzach na temat strajku podkreśla się, że jest on ceną, jaką lewicowy rząd zapłacił za wstrzymanie prywatyzacji.
Utworzona przez prezydenta Czarnogóry Milo Djukanowicza reformatorska Koalicja dla Lepszego Życia zdecydowanie zwyciężyła w wyborach parlamentarnych w tej republice.
Wygrana reformatorów poważnie osłabi władzę prezydenta Nowej Jugosławii Slobodana Miloševicia. Mimo że Czarnogórców jest kilkanaście razy mniej niż Serbów, mają oni taką samą liczbę deputowanych w parlamencie Federacji Jugosłowiańskiej. Zwolennicy Djukanovicia mogą więc poważnie ograniczyć władzę Miloševicia. Czarnogórski prezydent nie ukrywa zresztą takich aspiracji.
Ovo nije naša posljednja riječ, ovo je naša pretposljednja pobjeda.
To nie jest nasze ostatnie słowo. Pełne zwycięstwo osiągniemy wtedy, kiedy demokracja zwycięży w całej Jugosławii.
Djukanović nie wierzy jednak, że Milošević poda się bez walki. W nocy lojalna wobec niego policja otoczyła siedzibę socjalistów w obawie, że zwolennicy Miloševicia wzniecą zamieszki i spróbują unieważnić wyniki wyborów.
I wracamy do kraju. Polskojęzyczna telewizja cyfrowa Wizja Plus rozpadła się, zanim jeszcze zaczęła nadawać. Francuski Canal Plus i amerykańska spółka Ed Entertainment zerwały rozmowy w sprawie emisji w Polsce wspólnego programu. Amerykańska spółka zapowiada, że już w tym tygodniu zacznie nadawać własny program w sieci kablowej, a od września przez satelitę.